Dzień dobry, dziś wam muszę powiedzieć, że mam nowy nick na kanale. A mój nick, który mam nowy, to jest ity, czyli YouTube, kreska, Wiktor Team. A więc już wam to, co miałem powiedzieć, powiedzieć, ale wiadomo, że ten film nie będzie trwać dwadzieścia sześć sekund, a więc zagramy sobie. Może... O, nowe wydarzenie. Nagroda teraz jest. Zagramy sobie może Spike'iem. O. Siódmy level na Spike'u. Zagramy sobie może na solo. Lecz i tak będę dziesiąty. Odkryłem, że zawsze jak będziecie grać legendą, przeciwnicy będą podchodzić po ciebie. Żyję? Jeszcze tak. O, co najmniej mogę być dziewiąty, ósmy. Uciekłem temu kultowi. Nie, zabiję mnie. Ach, miałem lagi. To teraz może sobie zagramy na starciu duo. Może ta sobie zmienię. Może jakimś skinem zagramy, no to tylko był. Do Colta może Rockman czy Banita. Dobra, niech będzie Rockman. Gramy. Broka mamy w teamie. O nie! Nie mogę mi teraz zabić. Nie no! Jak to się stało? Ostatnie miejsce. Napiszcie w komentarzu, Wiktor przegrywa, przypnę wam serduszko. Nie wiem z czego, jak to będzie bardziej obraźliwe, ale dam. O, dwa kolty. Tylko chyba inne skiny. Tak, on ma banitę. Nie, jeszcze mam lagi. trzy minuty jedenaście sekund trwa już ten filmik.
Jest, udało się Bulla zestrzelić. Trzy drużyny zostały. O, zabili tamtego kolta. O nie. Jest, udało się zabić. Wielkie starcze. Nie, jeszcze mam lagi, jeszcze członek drużyny teamu. Zginął. Zginął, mam zaczekać pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Jeszcze mam lagi. Jest. Penny jakaś. Z tego. Nie, zabiję. Jest. Nie, jeszcze. Daryl. Nie, Daryla nie zabiję w życiu. Ja go miał siedemnaście cubesów. Plus siedem pucharków, a więc mam już ich w sumie siedem tysięcy pięćset. No to nie wydarzę. Może sobie zmienimy brawlera. Niech będzie to Bull. Na Bullu mam dziewiętnastą rangę. Tak samo i na Rosie. Może nagram kiedyś filmik, że wbijam ich na dwudziestą rangę. O, Crow. Do Crowa najlepszy skin to jest Mecha Kruk. A do Bulla pomocnik. Bull. Nie, Bibi. Barley. Nie. Nie mam szans, nie przeżyję tego. Nie, nie mam szans. Uważ, uważaj, Crow. Nie. Ja. Ja nie mogę. Nie. Co on zrobił? Ja nie mogę. Och. Dobra, teraz sobie zagramy ostatni meczek, tym razem na Zdymie.
O, Frank. Frank jest dobry na zadymie. Bull. Nie grałem jeszcze. Nie wiem, nie pamiętam. Na pewno grałem, nie pamiętam, kiedy grałem Bull. O, on ma tego skina, co mówiłem, że jest najlepszy do Bulla. O nie. M R jest Denis jakiś. Nie no. O, podał mi. Nie będzie. A. Dobrze, chodź. Nie. Jest, nie ma. Dary wyciągnął. Ja, ja no nie mogę. sto siedemdziesiąt H P mi zostało, a mu mniej. Też sto, ale nie pamiętam ile, na pewno mniej. Nie, gdzie ja to lecę? Miałem w tą B. Ale mam chrypę. Nie. Jest, dwieście siedemdziesiąt H P. Ja. Nie no, próbowałem. osiem minut trzydzieści dwie sekundy trwał już ten filmik. Nie. Jest. trzy, dwa, jeden. Szybko strzelaj. Piper. Po co ja uderzyłem? sześć na jednego. Serio. Nie. Nie ma. Ja no. Witaj YouTube. Jakiś youtuber. A więc ja już się z wami żegnam do następnego odcinka. Pa!